Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Isander, zapraszam na kolejny odcinek z gry Dark Souls trzy. Dalej sobie poeksplorujemy teraz tą krainę. Ostatnio tam zatrzymaliśmy się przy tym wielkim dzwonie, ale przeczytałem w internecie, że nie warto w niego dzwonić teraz, tylko lepiej zadzwonić w niego później. I tak też zrobię. Na razie spniemy się tutaj, wspniemy się tutaj na górę i zabijemy tego stwora, który nas tutaj prześladuje cały czas, przywołując te ustrojstwa najróżniejsze w postaci a to Havla, a to tych rycerzy smoczej krwi. Tam mamy nasze dusze. Tu widzę, że mamy też jakąś dźwignię. A ten nas nie widzi? Są też skarby. Sporo ciekawych rzeczy. Tak, on nas nie widzi. Jest jakaś dźwignia. Tu mamy windę. Eee, z ciekawości zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Może to jest ta winda, co tam wcześniej była zablokowana, nie mogliśmy do niej wejść. To na początku gry, na początku tej mapy. Czy to nie jest to miejsce? Zgadza się, to jest na samym początku. Mam to gdzieś. Jedziemy do góry. Znowu ktoś bije w ten dzwon. I jednak wydaje mi się, że to chyba gracze. Przez połączenie sieciowe po prostu słyszymy, jak inni gracze biją w ten dzwon. Ok, jesteśmy z powrotem na górze. I teraz powoli, powoli sobie pójdziemy, eksplorując tutaj ten obszar. Jezu, przestraszyłem się. Piękne miejsce na zasadzkę akurat. Bardzo ładnie też w nią wszedłem, trzeba zauważyć. <laughs> Że pięknie się w nią wpakowałem. I co? To jest taki nic. Taka droga ucieczki, a uda mi się przeżyć i pff, bach, błąd. Jest ten rycerz, który był przyzwany. Tu mamy kilka skarbów, chyba jeden na razie widzę, może jeszcze jest więcej. Niestety nie udało się. Dobra, spam. Ups. Raz kopniak przez przypadek może być śmierć. Eee, nasze utracone dusze. Coś z ciebie wypadło? Nie bardzo. Na pewno jakiś dusza przygnębionego rycerza. Eee, wiem też, że trzeba tutaj, na przykład w tym miejscu, zrobić pewien gest, który oczywiście wykonamy. My stamtąd przyszliśmy, nie? Co było tutaj?
Nie pamiętam, co było tutaj. Czy my tu w ogóle nie byliśmy? Tam było ognisko, to było to, a my chyba tam w ogóle nie pobiegliśmy. pobiegliśmy. Zaraz tam jeszcze pójdę i zobaczę, co tam jest ewentualnie. Ale najpierw wykonamy tutaj ten gest. To podobno jest kalamit. Tak wychodzi z tego. Z opisu, że to chyba jest kalamit. Tutaj wykonamy smoczy nasz gest. Pierścień katastrofy. Otrzymaliśmy. Przeczytamy sobie opis. Pierścienia katastrofy. Jak on wyglądał? Ten. Podwaja otrzymywane obrażenia. Pierścień stworzony z pomarańczowego oka zgubionego, zgubnego smoka otrzymuje podwójne obrażenia. Pierścień ten nie otrzymujesz. Pierścień ten nie ma przydatnych mocy, jest jedynie symbolem czci oddawanej smokom, przekazywane potajemnie kolejnym pokoleniom przez najżarliwszych wyznawców. Niektórzy z nich sądzą, że to zadanie jest ich świętym obowiązkiem. Okej. I zobaczmy sobie, co mamy tutaj. No my chyba tutaj jednak nie byliśmy. Tak na szybko chociaż. Tu możemy gdzieś zejść? Nie. Wow. Nie! Ale nas pięknie załatwił. No po prostu cudownie, pogratulować mu, bo ładnie to zrobił. Cholercia. A tak ładnie sobie tutaj ubiliśmy. Przejście zrobiliśmy. A ten stwór pewnie tam znowu na górze siedzi. Chodźmy szybko tu. Może tamten nie zdąży nas pogonić. Cholera. Odzyskaliśmy nasze dusze, a on za nami na szczęście nie przyszedł. Zobaczymy, co mamy tutaj. Czy my tędy wchodziliśmy już, czy nie? Czy to jest tylko skarb? Łuska z tytanitu. Okej, fajnie. A, i tędy tutaj wspinaliśmy się, a tam walczyliśmy chyba z tym smokiem bodajże. O! Gdzie my tutaj wyjdziemy? Przy tym przywoływaczu? Tak. Czyli szybsza droga do tego przywoływacza, żeby go ukatrupić. Ja nie wiem, czy on tam lata gdzieś na dole. Chyba na dole przyzwał tego rycerza, tylko mam nadzieję, że to nie jest... Yy, że to nie jest Havel tym rycerzem.
Tylko jakiś tam zwykły oprych. Zobaczmy sobie, co tam biega na dole. Nic tu nie biega na dole. A nie, jest tam. Zwykły smoczy, smoczy rycerz. To darujemy sobie go. Pójdziemy sobie gdzieś tutaj dalej. Tutaj nic nie uzyskamy idąc. A idąc tutaj? Czy my stąd przyszliśmy przed chwilą? Tak, my tutaj stąd przyszliśmy i on tam był po prawej stronie. Okej, spoko. Musiałem sobie to po prostu oblukać i zobaczyć, żeby być pewnym. Chodźmy więc tędy. Tu jakiś na pewno jest skrót gdzieś. Albo coś innego. Tędy szliśmy ostatnio. I tutaj walczyliśmy bodajże z tym smokiem. Czemu takiego skrótu nie mieliśmy? Cholera. No chodź już tutaj. Wiem, że tam jesteś. Dobra, raz, dwa, trzy. Mat, skórzana tarcza i coś tam jeszcze. Za dużo mam tutaj tych rzeczy. Chodź tutaj do nas. Przybiegniesz czy nie przybiegniesz? Chyba nie, będziemy musieli jednak z nimi dwoma walczyć. Myślałem, że jednak może się to uda, ale nie. Ups. Raz, dwa. Blok. Raz, dwa. Dobra. Teraz powoli tego rozpracujemy. No chodź. Tam mamy jeszcze tych dwóch, pamiętam o tym. No to można łatwo zginąć akurat. Znowu zblokowałeś. Draniu. Giń. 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 Dobra. Padł. Czyli w sumie idziemy znowu tą samą drogą. Ale ja tam nie widziałem jakiegoś wcześniejszego przejścia. Boże, co ty wyprawiasz? Opanuj się. Ty też szalony. Spokój się. On ma już szyję gigantyczną, długą. Śmiesznie trochę to wygląda komicznie. Strasznie i komicznie jednocześnie. To chyba był ten smok, tak? Nie, to był ten wielki brzydal. Ja chyba coś pomyliłem te drogi, mi się wydaje. Że już tutaj byłem i powinienem być teraz gdzieś indziej. Tak mi się coś wydaje przynajmniej. Uciekamy stąd. Jeszcze uciekamy stąd.
Nieźle. Szkoda, że nie możemy go w jakiś sposób zaatakować od tyłu, ale i tak całkiem spoko poszło. Jeszcze coś nam z niego wypadło. Chyba źle poszedłem, mi się wydaje, ale dobra, przebijemy się jeszcze raz tędy. I tutaj mamy na pewno jakieś wejście do góry, którego wcześniej yy, zauważyłem, które wcześniej, ale tam się nie wbiliśmy. Gdzie tu była ta drabinka? Tu gdzieś była ta drabinka. Eee, czy to nie było tu? Gdzie ona właściwie była? Tam była ta drabinka. Zobaczymy tylko sobie, co tam ewentualnie może być. Mówię, widziałem taki krótki filmik przedstawiający tą lokację i jak tutaj zrobić tą drogę smoka w odpowiedni sposób. I jak zobaczę coś podobnego, co by mogło nam przeszkodzić w zrobieniu tego questa, to sobie po prostu daruję. Mamy skarb. Pierścień z kamiennego gromu. Zobaczymy sobie jego opis przy okazji. Pierścień z kamiennego gromu. Jest. Rycerskie kamienie stanowią symbole prawdziwych rycerzy, a żółtymi obdarowuje się tych, którzy pragną zostać smokami. Zwiększają redukcję obrażeń błyskawic. Fajnie. Teraz palec. Yy. Jak to? Coś mi tu nie pasuje. No ale dobra. Tu mamy jakieś zejście. Ale to jest zejście w to samo miejsce. A może teraz palec, to może chodzi o to, żeby to założyć. Pierścień przychylności, pierścień Havla. No załóżmy ten, ściągnijmy. Gdzie był tego gromu? Co? Nic to nam nie dało. Nie mam pojęcia. No ale dobra, założyłem sobie ten pierścień. Nie wiem w zasadzie, co nam to dało kompletnie. Ale idziemy dalej. Tędy już w zasadzie szliśmy i tutaj walczyliśmy zaraz z tym smokiem i z tymi gadzinami, co tu latały te małe. Teraz wiem, że możemy sobie ubić to Mm. No tak. Nie, dostaliśmy, spoko. Myślałem, że nie dostaniemy. Chwalmy słońce. I tutaj był ten smok, z tego co pamiętam. Tu są te ustrojstwa. Wiem o tym. No chodź, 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 bijmy. Mam was kompletnie gdzieś. Smoka już tu nie ma. Więc sobie na spokojnie to przebiegnę. Tak samo zresztą i te stwory. Tylko trzeba dobrze je wyminąć, żeby nas nie zaatakowały i nie strąciły tutaj stąd. Wow, nawet się udało. Tam nic nie ma. Biegamy do góry. Zostawcie mnie w spokoju. Dobra. Tu z tego co pamiętam był ten... Nie wlezą już tutaj chyba. Włazi tu. No nie, no spadaj. Tarcza nic nie daje niestety. Nawet trochę nie zatrzymuje obrażeń tego ustrojstwa. Tutaj był ten stwór, dokładnie. Dobra, tutaj spróbuję go ubić i zrobię cięcie, bo nie ma sensu wam pokazywać tej walki jeszcze raz, bo zamierzam go ubić dokładnie w ten sam sposób, który go ubijałem wcześniej. Czyli z kuszy. Także do zobaczenia za chwilkę.
Okej, jesteśmy z powrotem. Udało mi się zabić tego stwora, tak jak mówiłem wcześniej, z kuszy. Zobaczymy, kogo on tutaj nam przywołał. Oh, shit! No to się pocieszyłem. Ciekaw jestem, co z tego wyniknie. Czy damy mu radę? Zawsze był to dla mnie trudny przeciwnik, jak pamiętam. Zawsze. Te jego ataki były okropne. O Boże. Nie no, turlaj się. Co się dzieje? Damage, którego mu zadajemy, jest po prostu zerowy. Nie, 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 nie. Jezu. Chyba tylko przekuciami od tyłu możemy ewentualnie coś mu zrobić. I chyba to jest na niego jedyna strategia, wychodzi na to. Wow! Nie, nie, nie. Uciekamy. Przestań kopać. Od tyłu. Uff, chodź tutaj. Co ty robisz? Aby tylko nam się nie leczył. I od tyłu. Musimy się uleczyć. On się jeszcze jakoś kamienny zrobił. Przez chwilę. Jeszcze bardziej niż zwykle. Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Pi. Potrzebuję trochę więcej miejsca tutaj. Mamy jego plecki. Uda się czy się nie uda? Padł. Havel padł.
Nie wiem, czy to jest przez ten miecz, że my tak mało mu zadajemy. Smoczy ząb, wielka tarcza Havla. O, żeż kurde. Zobaczymy sobie opis. Z tego co pamiętam, zawsze to była najlepsza zbroja w grze, najbardziej wytrzymała, hmm, która ma największą obronę. Dlatego też dosyć ciężka, chyba najcięższa, albo prawie najcięższa. No i ta tarcza też była mega zawsze. No jak widzicie, jest mega. Bardzo dobra tarcza. Niesłychanie ciężka i wytrzymała tarcza wycięta z wielkiej kamiennej płyty. Mówi się, że to relikwia legendarnego Havla Skały, tak jak jego smoczy ząb. Tarcza jest przepełniona specjalną mocą, która wyraźnie się kojarzy z samym Havlem. Świetnie. Jeszcze ten smoczy ząb sobie zobaczymy. Jest. Przerobiony kieł wiecznego smoka, którego nie złamie żadna siła. Pozostawił go sam Havel wraz ze swoją przypominającą głaz wielką tarczą. Dodaje użytkownikowi odporności na magię i ogień. Świetnie. Odleczymy się cudem. I idziemy dalej. W zasadzie miał być odcinek o czymś innym, a wyszedł o czym innym, ale troszeczkę najwyżej go przedłużymy. Bo dosyć ciekawie, zawalczyliśmy sobie z Havlem, co jest niezmiernie fajne. E, tutaj coś chyba było. Tutaj był ten wielki dzwon. Tak, tu był ten dzwon. A tu mieliśmy ognisko, czyli doszedłem sobie w zasadzie niepotrzebnie, sam sobie zrobiłem więcej roboty, bo ognisko było tu. No tak, pięknie. No dobra. To było zupełnie niepotrzebne. No ale trudno. Gdzie my teraz tu mieliśmy iść? Wiem, gdzie mieliśmy iść i co my teraz mamy zrobić. Yy, Okej. Myślę, że damy radę jeszcze w tym odcinku to zrobić. Przyzwiemy sobie dezertera Hakwooda. Zobaczmy, czy możemy przyzwać sobie kogoś jeszcze do pomocy. Możemy. Albo i nie możemy. Dezerter Hackwood przyzwany. No cóż, poradzimy sobie może z dezerterem Hackwoodem tutaj. On dobrze wie, gdzie musimy iść. I ja też już wiem, ponieważ pamiętam to na filmiku to było akurat. Raz, dwa, trzy. Ten jeszcze żyje? Raz, dwa. Weźmy sobie skarb. To mamy coś pootwierane. Tam jest to samo przejście, w którym byliśmy. Gdzie tam się przebijasz, Hackwood? A, do góry już idziesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, starczy na razie. Wycofajmy się trochę. Raz, dwa, trzy. Przy trzecim go chyba wybijało, z tego co pamiętam. Padł. Pięknie. Wow, nie zabijajcie mi go, bo on jest trochę potrzebny do questa.
Tutaj tego smoczego questa. O nie! O nie! Co on mi w ogóle zrobił? Kurde, bałem się, że mnie zabije już. No nie no, znowu to zrobił. Ale animacja mnie uratuje przed tamtym atakiem. I przed tym. Jeszcze jakiś mroczny duch? No to pięknie. No niestety. No niestety poszło nam to koszmarnie. Jeszcze mroczny duch nas zaatakował. Kurde, kto by się spodziewał. Że tutaj mroczne duchy jeszcze będą nas atakować. Ale okej, następny odcinek po prostu będzie od tamtego miejsca. Tutaj sobie zrobiliśmy taki odcinek powtórkowy, że tak powiem, przez trochę moją nieuwagę. Ale nic nie szkodzi, zabiliśmy Havla. Także myślę, że to było też dosyć fajne przeżycie. Zawalczyć sobie jeszcze raz z tym wojownikiem. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!